Witam serdecznie, Albert Longterm Rokicki w kolejnym odcinku Longterm na giełdzie i nie uciekniemy od tematu koronawirusa. Borykamy się od kilku ładnych tygodni z panicznymi wręcz spadkami i to jest zadziwiające właśnie, że każda bessa poprzednia kończyła się paniką. Na początku były jakieś takie niemrawe spadki, bo ci najbardziej poinformowani, najczęściej były to tak zwane tłuste koty, wiedziały o jakichś tam problemach ukrytych, o których większość społeczeństwa jeszcze nie była poinformowana i oni dokonywali dystrybucji tak zwanej, prawda? Ubierali ulice, jak to się mówi. Natomiast teraz nastąpiła taka brutalna, bezwzględna zwała i według mnie były to najgorsze spadki pod względem takiego impetu dynamiki za mojego życia. Nawet nie boję się powiedzieć, nawet gorsze niż podczas tego kryzysu po upadku banku Lehman Brothers. Teraz przyjrzyjmy się temu na wykresie. To jest indeks, główny indeks amerykański S&P 500. Mieliśmy taki właśnie brutalny spadek o 11,5% 2 tygodnie temu. W zeszłym tygodniu nadzieja plus 0,61. No i w tym tygodniu nagrywamy to, od razu mówię, we wtorek po południu. Jeszcze nie ma otwarcia amerykańskiej giełdy. Wczoraj była zwała minus 7,6%. I porównując to do jakichś wydarzeń z przeszłości, no ta analogia do ewentualnie właśnie tej zwały po Lehman Brothers, gdzie tutaj też był brutalny spadek, ale początek był taki niemrawy, prawda? Jeszcze tutaj były nadzieje na to, że tutaj to tylko korekta i tak dalej. Natomiast tym razem bardzo szybko właśnie nastąpiły te drastyczne spadki, więc nietypowe, można powiedzieć, kryzys, jeżeli to będzie kryzys, bo no nigdy tak nie było właśnie wcześniej, żeby od paniki zaczynać tą zabawę, tak? Najpierw był zawsze jakiś wstępniak, gra wstępna, tak, i dopiero potem te brutalne walenie w dół, tak, indeksów. To mi też przypomina sierpień 2011 i wrzesień, prawda? Też taka brutalna zwała. I ona wtedy, na pocieszenie to pokazuje, ona wtedy okazała się zmyłką, prawda? Że wystraszyła tylko właśnie ulicę, zawodowcy podebrali akcje i zobaczymy, fajne rzeczy się potem działy, prawda? Dla kogoś odważnego. Także ja bym tutaj nie panikował. Najczęściej to panika kończy spadki, więc tutaj bym upatrywał wręcz możliwości odbicia, bo jesteśmy na wsparciu na poziomach dołków z maja, czerwca ubiegłego roku, kiedy Trump wznowił wojnę handlową z Chinami, kiedy właśnie tam straszono odwróconą krzywą rentowności tak zwaną, czyli kiedy rentowność tych krótkoterminowych i Nasdaq 100. Bardzo paniczne spadki w tym roku jeszcze, w tym tygodniu też zwała jeszcze, być może taka kończąca, ale to tak pionowo nigdy na początku nie nie spadało. Jeżeli to miałby być początek bessy, to ja tego nie widzę po prostu. I druga sprawa, że powód, dla którego spada indeks na początku hossy, jest nieznany, prawda? Mało kto orientował się w 2008 roku, czy przepraszam, w 2007, jak się zaczęła zwała na Wall Street, że powodem są te kredyty, toksyczne aktywa oparte na kredytach hipotecznych subprime w Stanach Zjednoczonych. Ktoś tam wiedział, analitycy, niektórzy ekonomiści, ale jakby ogół społeczeństwa w ogóle się w tym nie orientował. Teraz każdy, nawet dziecko w przedszkolu, nawet moje dzieci wiedzą, co to jest koronawirus, tak? Także jeżeli coś wiesz, to jesteś w stanie oszacować, jesteś w stanie zdyskontować szybko, prawda? I to się stało naprawdę szybko, brutalnie. I ja bym tu powiedział, że lepszy znajomy wróg niż nieznajomy przyjaciel. I tutaj bym w kontekście giełdy tak przychylał się do tego powiedzenia. To jest znajomy wróg, tak? Wiemy, co to jest, jak się zabezpieczyć, zmienią się trochę nawyki społeczne, być może w maskach będą pracowali ludzie, nie będą podróżować, będą więcej wydawać w kraju, gdzie mieszkają, czy lokalnie, ale myślę, że po jakichś tam okresach dostosowania to wszystko wróci do normy. Ja porównywałbym nawet ten case koronawirusa do ataków 11 września 2001 roku, kiedy również nastąpiła taka panika, mówili o tym ludzie, że przestaną latać, że stanie cały sektor podróży, transportu i tak dalej. Nic takiego się nie stało. Być może koronawirus jest to wagi ciężkiej problem, który już we Włoszech na przykład zaistniał. Natomiast no, pamiętajmy, że po atakach 11 września giełdę w ogóle zamknięto. Ja myślę, że strach był o wiele większy, kiedy zginęło jednego dnia tam bodajże 4000 osób w Stanach i Pentagon był zaatakowany również. Każdy sobie wyobrażał, że zaraz, za chwilę będą kolejne ataki, tak? Lech Kaczyński odwołał Sylwestra w Polsce, pamiętam tego roku. Także panika była porównywalna wtedy. I jak widzimy, to wszystko wróciło do normy. A właśnie, tutaj wróćmy wspomnieniem na Nasdaqu na przykład. O, to był ten moment i widzimy tutaj, że o właśnie, 11 września tutaj pokazuje i na Nasdaqu jeszcze był niższy dołek, prawda? Ale jak to wyglądało w Polsce, to też pocieszenie, że potrafimy być silniejsi od Stanów Zjednoczonych. Potrafimy być silniejsi, bo WIG, gdzie jest tutaj? Weźmiemy go na dzienny może. Niech się załaduje, bo tutaj troszeczkę trwa, nim się internet dostosuje.
Ojej. O, akurat, o, dobra. Dlaczego tutaj na TradingView nie ma kontynuacji, widzę. Natomiast chcę powiedzieć jedno, że ten dołek był wyższy po prostu po 11 września w Polsce. Znaczy niższy niż ten, prawda? Niższy. Tutaj byliśmy niżej i nigdy, nigdy niżej nie byliśmy niż po atakach 11 września. Czyli byliśmy silniejsi od Ameryki. Nasdaq jeszcze spadł niżej, a my swój dołek w 2002 roku mieliśmy już wyżej. Czyli jak ktoś kupił akcję po takiej panice w 11 września, to nigdy, nigdy już nie stracił, można powiedzieć teoretycznie, tak? Jeżeli wybrał dobre akcje, nie te, które tam zawodziły bardzo inwestorów. No i fajne rzeczy się potem zaistniały, prawda? Czyli na panice warto część kapitału przynajmniej zaryzykować i dobre akcje dywidendowe szczególnie dobrać do portfela. Teraz tak, co może zrobić bank centralny amerykański? Bank centralny amerykański może przede wszystkim... Aha, to jeszcze widzę, tak na szybko po prostu to, o czym mówiłem. Pokażę tylko, o, dołek z <clears throat> 11 września akurat tutaj nie jest pokazany, ale możecie sprawdzić sobie na platformie własnej, że ten w 2002 już był niżej, prawda? I potem piękne rzeczy się wydarzyły. Największa hossa w historii lata 2002-2007. Teraz co może amerykański Fed zrobić, żeby powstrzymać panikę, żeby pomóc giełdzie akcji? Otóż przede wszystkim może kupować obligacje korporacyjne spółek, czyli tak jakby w Polsce miał NBP interweniować tak samo, to by kupował obligacje Orlenu, obligacje Kruka, takiej firmy wierzytelnościowej, obligacje mniejszych spółek, obligacje PKO, dużych banków, żeby wspomóc te korporacje, żeby ten dług nie był drogi dla tych emitentów. Druga sprawa, wzorem Banku Japonii może zadeklarować przynajmniej, to by wywołało bardzo silny efekt psychologiczny, <clears throat> może zadeklarować chęć skupywania ETF-ów z rynku akcji, z giełdy nowojorskiej. ETF-y to są fundusze indeksowane, tak, indeksowe, oparte na indeksach, czyli odwzorowują indeks S&P, indeks Nasdaq, czyli kupują skład tych indeksów, czyli wszystkie 500 akcji, które wchodzą w skład S&P 500 na przykład, czy wszystkie akcje z Nasdaqa 100, czyli te 100 akcji, w odpowiednich proporcjach oczywiście. I tak postępuje Bank Japonii. Teraz przeniosę ponownie na ekran. To jest artykuł, który znalazłem z kwietnia 2017. Bank Japonii uruchomił taki program skupu ETF-ów właśnie. Już wtedy w kwietniu posiadał tych ETF-ów za 28 trylionów jenów, to jest odpowiednik, wtedy był odpowiednikiem 250 miliardów dolarów. Na koniec marca 2017 roku i ogłosił nowy target, czyli cel kupowania tych ETF-ów za 6 trylionów jenów rocznie, to jest mniej więcej 55 na dzisiejsze dolary, 55 miliardów dolarów. I miał w tym tempie, tutaj pisali, że w okolicach 2020 będzie największym właścicielem ETF-ów. No ale właśnie, co się stało pod koniec ubiegłego roku? Znalazłem taki artykuł z listopada 2019, że przyhamował tę praktykę i przestał kupować na potęgę te ETF-y, ale pomimo tego jest już faktycznie największym właścicielem, to zaraz pokażę. Tu są te zakupy, jeżeli chodzi właśnie o kwoty w bilionach jenów. I tutaj napisali 15 listopada, że od 5 tygodni nie kupował w ogóle. Jeszcze raz tutaj podkreślone jest to, że miał cel 6 trylionów jenów wartościowo skupywania tych ETF-ów, czyli 55 miliardów dolarów, to taki dodruk można powiedzieć, i bezpośrednio oddziaływał na giełdę japońską, bronił jej, wspomagał, kupował te ETF-y, jeżeli indeks Topix spadał o 0,5% lub więcej. No i tutaj widzimy jakby tą dynamikę roczną zakupów. Ona się utrzymywała tak pomiędzy 5,8 nawet do 6,4% rocznie, rok do roku zwiększone są aktywa wartościowo, czyli akcje w Japonii. To jest ten linia trendu mniej więcej uśredniona, że ona jednak, no co by nie mówić, spada jednak z dynamika. A tu widzimy właśnie elephant in the room, czyli słoń w pomieszczeniu. Bank Japonii posiada 77% <laughs> japońskich ETF-ów. Zwróćcie uwagę tutaj, te żółte słupki to są ETF-y w posiadaniu Banku Japonii, pomarańczowy słupek to są wszystkie ETF-y. No i tutaj jest ta stopa zwiększania tych zakupów, prawda, i jak to się zwiększa z roku na rok. Także no 77% jestem w szoku, tak? Zdecydowana większość, 3/4 ponad ETF-ów już w Japonii i dlatego w tym upatruję jakieś analogii, ponieważ no, Japończycy wymyślili drukowanie pieniędzy w ogóle. Jeżeli chodzi o XX wiek, oni już w latach 90. Ogłosili dodruk pieniędzy na początku XXI wieku zaczęli to wdrażać bardzo poważnie. No i potem zainicjował również amerykański Fed podczas tego kryzysu 2007-2009. Do dzisiaj skupuje, do dzisiaj drukuje pieniądze, czyli skupuje obligacje. Dlaczego nie miałby pójść śladem <clears throat> Bank of Japan i nie zacząć kupować ETF-ów? Mało tego, są banki, które kupują konkretne akcje, tak jak na przykład Bank Norwegii. Narodowy Bank Norwegii posiada nawet polskie akcje. Ponad 100 spółek polskich ma w portfelu ten Fundusz Narodowy Norweski, gdzie przychody z ropy naftowej są kierowane właśnie do specjalnie utworzonego funduszu dziedzictwa narodowego, można powiedzieć, i on jest na całym świecie inwestowany w akcje, w obligacje, między innymi w Polsce również. Kolejnym takim bankiem centralnym, który jest aktywny właśnie na rynku akcji, czy był aktywny, to jest Bank Szwajcarii. Między innymi akcje Facebooka posiada w swoim portfolio. <clears throat> Także jako inwestorzy giełdowi no, można trzymać po cichu kciuki, kibicować, że taka deklaracja może paść. Wystarczyłaby deklaracja, to nie musiało być już teraz, to by musiało być na przykład, to by mogło być takie zapowiedzenie takich planów w ogóle, tak, czy sprawdzenia ewentualnej możliwości. Zapewniam, że wtedy ten indeks akcyjny by naprawdę potężnie odbił. Zobaczymy, tak? Jeżeli nie będzie dalszej paniki, to pewnie nie będzie potrzeby, jeżeli w naturalny sposób indeksy będą odbijały, ale taki optymistyczny akcent na koniec. <clears throat> Za tydzień w kolejnym odcinku przyjrzymy się dalszemu rozwojowi sytuacji. Już teraz zapraszam na kolejny odcinek Long Term na giełdzie. Ja się dzisiaj żegnam. Dziękuję za uwagę. Z inwestorskim pozdrowieniem Albert Long Term Rokicki.